Tym, że mieszkańcy z mocy prawa stanowią wspólnotę samorządową. Poprzez te wybory, poprzez te decyzje zlikwidowano państwo autorytarne, państwo monopolistyczne, które właśnie ten autorytaryzm wyrażało poprzez scentralizowany charakter, poprzez to, że był i monopol polityczny jednej partii, monopol własności państwowej, monopol budżetu, który był, przecież budżety gminne były tylko cząstką budżetu państwa, pracownicy administracji nie byli pracownikami samorządowymi, tylko pracownikami administracji państwowej, a więc było to państwo autorytarne w bardzo takim ścisłym znaczeniu tego, tego słowa. A jednocześnie mieszkańcy gmin, tych dwa, dwóch i pół tysiąca prawie gmin, odzyskali prawa obywatelskie w ramach wspólnot gminnych, mając prawo do współdecydowania, do głosowania, do udziału w różnego rodzaju referendach, a więc po prostu tworzyliśmy demokrację lokalną, która no, była absolutnie, absolutną zmianą jakościową. Ze wszystkich reform, które zmieniały oblicze Polski w ciągu tych dwudziestu pięciu lat, ta reforma, reforma samorządowa z dziewięćdziesiątego roku jest uznawana za najlepszą, najważniejszą i najbardziej udaną. E, oczywiście trzeba widzieć to działanie w ujęciu dynamicznym. Ten film trochę przypominał, ale nie wszystko przypomniał, bo kolejny etap reformy to był rok dziewięćdziesiąty ósmy e, i utworzenie jednostek samorządu terytorialnego na poziomie powiatów. Powstaje powiat bolesławiecki. No i na poziomie regionów mamy duże regiony, szesnaście województw, które były też już jakby takim antycypowaniem wejścia Polski do Unii Europejskiej, gdzie polityka regionalna jest jedną z najważniejszych. Reforma samorządowa wciąż trwa. To nie jest tak, że to jest etap zakończony. Trzeba to widzieć dynamicznie, bo i czasy się zmieniają. dwadzieścia pięć lat temu nikt nie znał, albo mało kto wiedział, że coś takiego nastąpi jak internet, Facebook, smartfony. Tego, tego nie było. Dzisiaj młodym ludziom, jak się mówi, że rozmowę na przykład, to pan prezydent Król na pewno o tym powie, albo coś w tym